Będzie wisiała tutaj przez jeszcze dwa, trzy tygodnie, także można spokojnie przyjść, zdjęcia tutaj obejrzeć. Nasza grupa, jaka była KWIDZYN, bo to nie tylko ja przygotowałem tą wystawę, ale tutaj wszyscy moi koledzy, którzy tutaj ze mną współpracują. Jest nas około przy, przy Enduro pracowało dziesięciu fotografów i wszyscy tutaj udzielali się, pracowali przy tym.
Przede wszystkim, jak to jest być obiektem, który jest fotografowany i nigdy nie wiesz, kiedy jesteś fotografowany. Jak oceniasz wystawę z punktu widzenia zawodnika, który znajduje się na fotografiach?
Znaczy, jeżeli mówimy o sytuacjach, kiedy nie wiem, że jestem fotografowany, to w zasadzie jest to całkiem zwyczajne uczucie, ponieważ o tym nie wiem, nie jestem tego świadomy i w ogóle sobie z tego nie zdaję sprawy. Jeżeli, jeżeli jednak są to momenty, kiedy jestem świadomy, kiedy zdaję sobie sprawę, że w takiej sytuacji jak na przykład konferencja, jak takie bardziej publiczne spotkanie, że, że faktycznie jestem w jakimś tam mniej lub, lub bardziej centrum zainteresowania, to faktycznie jest to uczucie, no jest to uczucie takie mało jednoznaczne, trochę, trochę podenerwowania, troszkę takiej też ekscytacji. No, na pewno naturalną rzeczą jest starać się dobrze wypaść. Akurat może na tej konferencji zbyt wielkiego pola do popisu nie było, ale, ale na pewno takie odczucia towarzyszą.
Jeszcze jakbyś mógł powiedzieć, czy w ogóle taka forma promocji enduro poprzez właśnie sztukę fotografii ma sens według Ciebie, czy jak to oceniasz?
Ma jak największy sens, więc wręcz taki podstawowy sens, ponieważ enduro to jest dyscyplina sportu, są to zawody, które rozgrywają się na bardzo dużej przestrzeni. Nie sposób ogarnąć tej przestrzeni przez, przez kibica, przez komentatora, przez osobę z boku. Widzi się tylko pewne wycinki tej rywalizacji, tego jak te zawody przebiegają, więc dopiero cały, no nie wiem czy cały, ale duża część tego uroku yy, właśnie zostaje przekazana przez, przez te zdjęcia, przez te, przez te obrazy, które potem wszyscy możemy sobie bądź to otworzyć w komputerze, bądź przyjść na taką prezentację i w dużo yy, ciekawszej formie obejrzeć je jako zdjęcia wydrukowane. Możemy to przeżyć jeszcze raz, możemy też zapoznać się z, z momentami, z, z elementami, których nie widzieliśmy i zyskujemy przez to taki dość, może taki pełniejszy obraz tej dyscypliny. Nie zawsze uda nam się do, dotrzeć w czasie zawodów w te najciekawsze miejsca, nie zawsze uda nam się yy, uchwycić to, to, to sedno, a na pewno foto, fotografowie, yy, reporterzy mają większe szanse jako bardziej doświadczeni. <laughs>
Jakbyś mógł wrócić do tego momentu samego Mistrzostw Świata Enduro, bo pamiętam, że tam miałeś kłopoty z maszyną i jak po tych miesiącach wspominasz tą imprezę i w dodatku jak, jaki wpływ wywierają na tobie, na ciebie te zdjęcia?
Cóż, no same zawody były dla mnie przeżyciem no, nie, niezwykłym. Ja po raz pierwszy byłem... O, dziękuję bardzo. Tak, to moje. <laughs> Po raz pierwszy miałem okazję uczestniczyć w imprezie tego formatu. Ja nigdy nie byłem na Mistrzostwach Świata nawet jako kibic. Wy, może wyłączając sześciodniówkę, która miała miejsce w Polsce w dwa tysiące czwartym roku w Kielcach. To jest faktycznie porównywalna impreza, ale to nie to samo, to nie to samo, bo ponieważ tutaj przyjechali, to, był, to była jedna z imprez cyklu, przyjechali najlepsi zawodnicy walczyć o ten najważniejszy tytuł Mistrza Świata, o którym chyba każdy zawodnik marzy, niezależnie na jakim jest poziomie. I faktycznie możliwość uczestniczenia w tym całym wydarzeniu była, no, no, była zupełnie niezwyczajna. To jest nieporównywalne do Mistrzostw Polski czy, czy nawet Europy. No i faktycznie teraz jak patrzę na te zdjęcia, się rozglądam, ja tą trasę jechałem całe trzy razy, <laughs> niestety więcej się nie udało. I przypominam sobie te miejsca, te momenty i co, co najciekawsze, na tych zdjęciach to wygląda strasznie przyjemnie. To jest, była wspaniała pogoda, zawody były zorganizowane pięknie, kolorowo, z, taką, z takim dużym rozmachem i, no i, i, i zdjęcia, zdjęcia zdecydowanie przypominają te pozytywne momenty, a, ale z trasy nie wyglądało to tak różowo niestety. To była prawdziwa mordęga, że tak powiem.
A właśnie jakbyś mógł powiedzieć więcej o tych emocjach, które się ukrywają w, po, w czasie jazdy, co tam się dzieje przede wszystkim z człowiekiem, jak byś ocenił to?
Cóż, no, dzieją się rzeczy bardzo różne z człowiekiem.
No właśnie, bo wspominasz tak, że tutaj jest kolorowo, a wspominasz bardzo e, ciężko imprezę, czyli e, jak, jak byś określił, co tam, co było najtrudniejsze w czasie jazdy?
To znaczy dla, dla mnie najtrudniejsze zdecydowanie yy, była długość tej jazdy, trudność odcinków, one były dość mocno wybite, trzeba było jechać w miarę szybko, ponieważ yy, odcinki czasowe między punktami yy, no, no nie były najluźniejsze i no, no zdecydowanie to mi sprawiło największą yy, trudność. Ale jeżeli chodzi o same emocje, o same przeżycia w czasie jazdy, no to my zawodnicy staramy się raczej wszystko tak kalkulować i, i no, przeżywać na, na chłodno, żeby staramy się nie, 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 dawać, nie, nie, dać do, nie dać dojść do głosu emocjom, ponieważ no, może się to skończyć nie, nie najlepiej.
A powiedz jeszcze, co się stało z maszyną w takim razie, bo jak już teraz na pewno wiesz.
Akurat z, z maszyną się nic wielkiego nie stało, a bardziej przy, przyczyną niepowodzeń były upadki na trasie, zwłaszcza na próbach i suma drobnych kontuzji Plus to, to już były zupełne, zupełne drobiazgi tam z maszyną, jak poobrywane klamki, niektóre osłony odczepione, to nie ma aż takiego znaczenia, ale głównie te, głównie ból, drobne kontuzje, no i, i ta świadomość, ta, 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 taka, takie obciążenie psychiczne, że to dopiero tam połowa zawodów, jeszcze tyle trzeba trwać, no zmusiły się niestety do poddania.
Jeśli fotografujesz, to czy zwracasz uwagę na kierowcę, czy też na warunki oświetleniowe zastane w danym miejscu fotografowania?
Znaczy tak, kiedy wybrałem się na trasę, na pewno szukałem miejsca, w którym, które będzie mi odpowiadało pod, pod względem światła, warunków, tła, to w jaki sposób ujmę danego, danego kierowcę, danego zawodnika. Szukałem w różnych miejscach, to było też na, na trasie, gdzie była długa prosta, gdzie mogli się rozpędzić, gdzie widząc obiektyw mogli postawić motor pionowo. Wykorzystałem też długą ogniskową, żeby ten efekt był jeszcze fajniejszy złapania z daleka motocyklisty. Byliśmy też na bagnach, tam też ciekawe ujęcia. Jeśli chodzi o samych zawodników, mniej więcej przeglądałem też, kto jest w czołówce, żeby uchwycić czołówkę w danym momencie w pucharze, w tych, w tych mistrzostwach. Szukałem też polskich zawodników, znałem numerki, w których klasach, po kolorach rozpoznawałem, więc też tam staraliśmy się zebrać wszystko, czyli i ujęcia takie ciekawe z punktu widzenia fotografii, uchwycić też sam materiał jako reportaż, żeby mieć całość całych mistrzostw, no oraz tych konkretnych zawodników dla nas, dla klubu, żebyśmy mieli jakąś pamiątkę.
A jako fotograf, co oceniasz, co było najtrudniejsze w czasie fotografowania? Czy starczyło ci na przykład wody na, w czasie całego dnia, bo zawodnicy najczęściej narzekają na e, brak wody, a ty jako fotograf na co byś ponarzekał?
Największym problemem dla nas, dla fotografów, może nie tak jak dla zawodników, jeśli chodzi o, o, o napoje czy, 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 czy posiłki, bo to mieliśmy w plecakach, zmieniając punkt na trasy też mogliśmy po drodze się zaopatrzyć. Dla nas największym problemem to był kurz, to był piasek, to były te warunki, które pozostawiali po sobie motocykliści przejeżdżając obok nas. To był największy problem. Tak zabezpieczyć aparaty, żeby, żeby ten kurz jednak nam ich nie uszkodził, co niestety nie udało się, w niektórych wypadkach aparaty trafiały do, do serwisu.
A jakbyś mógł powiedzieć jeszcze o tej, o, o tej wystawie, czy temat taki jak enduro myślisz, że wpływa na to, że możesz stać się bardziej popularny jako fotografik i ktoś dostrzeże to, jak patrzysz na świat okiem aparatu?
Nie jesteśmy fotografami związanymi czysto ze sportem motorowym, więc Myślę, że to była nasza taka, nazwijmy to lekcja, to była nasza przygoda z takim, z takim czymś, jeśli chodzi o fotografię. Ten temat, ten temat był ciekawy, na pewno się do niego przygotowaliśmy. Jeśli chodzi o, o to, czy będę oceniany jako fotograf sportów motorowych, <laughs> chyba raczej nie. My jesteśmy grupą fotograficzną, która zajmuje się wieloma tematami. Naszym głównym działaniem to jest promocja miasta. Gdzieś to tutaj na pewno miało, mia-, mia-, był duży czynnik. Jeśli chodzi o to, czy, czy będziemy postrzegani jako fotografowie sportów motorowych, chyba raczej nie przywiązujemy do tego wagi.
Okej, dzięki bardzo.
Dzięki wielkie.
Pan też do tego?